Czas na pytanie w kategorii mieszkania. W lutym tego roku średnia cena metra kwadratowego mieszkań oferowanych przez firmy deweloperskie przekroczyła siedemnaście tysięcy złotych. Mieszkań brakuje, ludzi zwłaszcza młodych nie stać na kupno własnego M. Jak zamierzają Państwo rozwiązać ten problem? Tak brzmi pytanie, a pan Tobiasz Bocheński odpowie na nie jako pierwszy.
Mieszkalnictwo jest jedną z najbardziej zaniedbanych sfer w Warszawie i faktycznie mieszkań buduje się za mało i trzeba wiele w tej sprawie zrobić. Idziemy ulicami i straszą nas pustostany, ponieważ prezydent nie wie de facto, czym zarządza. Dlatego musimy zlikwidować pustostany. Musimy wprowadzić program wykupu przez długoletnich najemców ich mieszkań. Musimy wprowadzić, oczywiście za bonifikatą, musimy wprowadzić programy dla spółdzielni mieszkaniowych, które chcą budować mieszkania, a obecnie miasto jest odwrócone od nich plecami. Musimy uregulować stosunki własnościowe pod gruntami spółdzielni. Musimy wprowadzić bon mieszkaniowy dla tych, którzy czekają latami na mieszkanie komunalne i nie mogą go uzyskać, po to, żeby mogli mieć możliwość wynajęcia w tym czasie mieszkania na wolnym rynku. Musimy skrócić kolejki, jeżeli chodzi o mieszkania komunalne i wprowadzić prawdziwe zarządzanie w tej sferze. Mieszkanie jest towarem, ale nie może być, tak jak w przypadku Warszawy, problemem. To jest wielkie wyzwanie, dlatego przyjmiemy plany zagospodarowania przestrzennego i wiele, wiele innych kwestii poruszymy.
To była wizja polityki mieszkaniowej Tobiasza Bocheńskiego. Jako drugi odpowiadać będzie Przemysław Wipler.
W Warszawie zdecydowanie za mało się buduje, jeżeli chodzi o mieszkania. W zeszłym roku zbudowano czternaście tysięcy dwieście mieszkań. Takich mieszkań w Warszawie powinno się budować dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy rocznie co najmniej. Z uwagi na to, że jest mało mieszkań, a wielkie zainteresowanie, jeszcze rząd pogorszył tą sytuację złymi programami, programami mieszkaniowymi, które były de facto dopłatami do podwyżek rosnących cen mieszkań. Musimy doprowadzić po prostu do tego, że się więcej buduje. Muszą być uchwalone plany zagospodarowania przestrzennego w tych dzielnicach, w których nie ma tak zwanego sąsiedztwa. Trzeba doprowadzić do tego, że stare galerie handlowe, jeżeli będą chcieli tego właściciela, a wiem, że chcą, będą w stanie przekształci, przekształcać się w nowe kwartały mieszkaniowo-usługowe. Wreszcie jest wielki potencjał w przebudowie, zabudowie Okęcia. Po tym, jak przestanie tam funkcjonować lotnisko, może tam powstać dwieście tysięcy nowych mieszkań. Więcej mieszkań to niższe czynsze i zahamowanie wzrostu cen mieszkań w Warszawie.
Pan Przemysław Wipler, teraz czas dla pana Rafała Trzaskowskiego.
No, przedstawiciel PiSu mówi o mieszkaniach, kiedy rząd PiSu się wycofał ze swojego programu. Pan Bocheński chce sprzedawać mieszkania komunalne. No coś nieprawdopodobnego. Mamy największy zasób mieszkań komunalnych i go chronimy. W piekielnie trudnej sytuacji, w jakiej znalazło się miasto, wojna, zabraliście jedenaście miliardów, oddaliśmy za mojej kadencji dwanaście tysięcy mieszkań, w tym pustostany. Oczywiście dobrze by było więcej mieszkań oddać. Trzy tysiące notabene są W budowie zarówno mieszkań komunalnych, jak i mieszkań na tani wynajem. Robimy to. Teraz sytuacja budżetowa miasta się na pewno polepszy i oczywiście przyspieszymy. Natomiast miasto nie jest od tego, żeby samo rozwiązać ten problem, dlatego że my przede wszystkim mamy się zaopiekować osobami, które mniej zarabiają, osobami z niepełnosprawnościami. Natomiast tutaj trzeba rozwiązań prawnych w parlamencie, w Senacie. Na przykład takich, nie wiem, czy państwo wiedzą, jeżeli ja chcę dokonać aportu ziemi do spółki, mojej spółki, która buduje mieszkania na tani wynajem, to okazuje się, że to jest pomoc publiczna, okładane to jest V A T-em. Tutaj trzeba zmian w parlamencie, w Senacie i oczywiście czekamy na te zmiany. Wiem, że pani Biejat dużo mówi o mieszkalnictwie, ja jestem gotów na współpracę.
Pan Rafał Trzaskowski, bardzo dziękujemy za odpowiedź, a pan Przemysław Wipler zgłosił chęć riposty.
Panie prezydencie, za pańskiej kadencji olbrzymia liczba osób, które zajmowały się inwestycjami miejskimi, wydawaniem pozwoleń budowlanych, zatwierdzaniem planów, wydawaniem warunków zabudowy, została zatrzymana, aresztowana, stanął, bardzo zwolnił proces wydawania tych pozwoleń. Było to konsekwencją również afer korupcyjnych w ratuszu. Nie odbudowaliście sprawności miasta, nie odbudowaliście sprawności inwestycyjnej. Idzie wam to potwornie fatalnie, bo była gigantyczna korupcja i nie znalazł pan ludzi efektywnych i uczciwych do tej pracy.
Ripostował Przemysław Wipler. Czas na kolejną kandydatkę, która zaprezentuje swoją wizję polityki mieszkaniowej stolicy. Magdalena Biejat.
siedemnaście tysięcy za jeden metr kwadratowy mieszkania oznacza, że młoda rodzina, która chce na start kupić mieszkanie pięćdziesięciometrowe, musi albo mieć w kieszeni milion złotych, albo mieć zdolność zaciągnięcia kredytu na milion złotych. To jest absurd. Doprowadzi, doprowadzono do takiej sytuacji, w której w Warszawie młodzi ludzie, młodzi, młodym ludziom odbieramy nadzieję na przyszłość. Dla mnie moja prezydentura postawi sobie za cel, tak, budowanie mieszkań na wynajem, takich, jaki znamy z wielkich europejskich stolic, o niskim czynszu i wysokim standardzie. To będą nowe osiedla na gruntach, które Warszawa już ma, w których będą miejsca na zieleń, przestrzeń na przedszkola i żłobki, na punkty usługowe, sklepy i kawiarnie. W takich mieszkaniach będzie można za pięćdziesiąt metrów płacić czynsz w wysokości tysiąca pięciuset złotych i przeznaczymy na ten program rocznie półtora miliarda złotych, z czego tylko trzysta pięćdziesiąt milionów bezpośrednio z budżetu miasta. Przywrócimy w ten sposób mieszkańcom szansę na dobrą przyszłość w Warszawie.
Pomysł na politykę mieszkaniową pani Magdaleny Biejat. Bardzo dziękujemy. Teraz czas na pana Janusza Korwin-Mikke.
Od razu mówię, <clears throat> zero mieszkań komunalnych i socjalnych. Ludzie mają mieć tanie mieszkania, a nie dostawać za darmo coś tam, co demolują. Jak ktoś przyjeżdża z Kałuszyna do Warszawy, to ja nie widzę powodu, żeby mu fundować, fundować za jedną czwartą mieszk- mieszkanie. Ja gdybym rządził w Polsce, to oczywiście mieszkania byłyby sześć do siedmiu razy tańsze, ale niestety rządząc w Warszawie mogę tylko powiedzieć, że będą dwa i pół raza tańsze. I to, co mówi pani Biejat, to jest dokładnie nie znaczy, że to będą tanie mieszkania, to ona robi. To są bardzo drogie mieszkania, które ona potem sprzeda za jedną czwartą ceny komu? Ano swoim znajomym, seksworkerkom, tam, feministkom, ludziom z miejskich ruchów. Tak jak za komuny, za komuny robotnicy na M D M-ie, tak? To jest plan sześcioletni odbudowy Warszawy. Robotnicy dostawali na M D M-ie za ćwierć darmo mieszkania. Tak samo dokładnie pani Biejat ma taki sam stosunek, stosunek do tego.
I nie będzie żadnych mieszkań darmowych. Dziękuję.
Janusz Korwin-Mikke, bardzo serdecznie dziękujemy. W punkt, w czas, czas na ostatnią wypowiedź w tej rundzie. Romuald Starosielec.
Myślę, że głównym zadaniem miasta jest stworzenie warunków do tego, żeby mogło się rozwijać budownictwo w każdej formie własności. Zarówno prywatne, który, które bardzo słabo się rozwija w Warszawie, to zaledwie kilka procent oddawanych mieszkań, jak i spółdzielcze, społeczne i komunalne. Jeżeli Warszawa to wyzwanie potraktuje poważnie, to zacznie uzbrajać tereny, które zyskają wówczas możliwość rozbudowy i budownictwo zacznie intensywnie powstawać na, na tych terenach, które w tej chwili dla budownictwa są niedostępne. Również Warszawa może wyprzedzająco projektować linie komunikacyjne w te miejsca, które są przewidziane pod budowę nowych osiedli. W ten sposób rozwinie się naturalna, rynkowa rywalizacja. Myślę, że Warszawa powinna również budować mieszkania komunalne, ponieważ mieszkańcy to bogactwo i trzeba ich przyciągać.
Pan Romuald Starosielec odpowiadał jako ostatni.